Witam Was, panowie i panie. Dawid z tej strony. Słuchajcie, troszeczkę się pokomplikowało. Wczoraj wrzuciłem odcinek pod tytułem 10 lat mojego życia w Wielkiej Brytanii. Odcinek, do którego mentalnie przygotowywałem się naprawdę bardzo, bardzo długo. Ostatnie 3-4 dni spędziłem właśnie na to, żeby pojechać w te miejsce, które miały gdzieś tam w moim życiu tutaj w Wielkiej Brytanii znaczenie, nagrać to dla Was wszystko i pokazać wam jak wyglądała ta moja rzeczywistość i to moje życie tutaj w Wielkiej Brytanii i dlaczego podjąłem rzeczywiście tą decyzję o kupnie i przeróbce tego busa na kampera. No i co? No i niestety muszę usunąć film, który dodałem w związku z tym, że nie zapytałem o zgodę właściciela tego terenu. Zadzwonił dzisiaj do mnie i powiedział, że po prostu nie życzy sobie, żeby były tam te treści, które są, także w związku z tym, że nie zapytałem i nie mam tej zgody, mógłbym coś tam pokombinować z tym filmem, wymazać początek tego filmu, ale ten film wtedy straci sens. Straci sens. Chciałem, żeby było to w całości, bez jakichś, wiecie, oszustwa was, kłamstw. Chciałem po prostu pokazać, jak to rzeczywiście wyglądało. No i myślę, że mi się udało, bo film naprawdę świetnie się przyjął. Za to chciałem wam podziękować. 1500 łapek w górę. Ogromna ilość nowych subskrybentów od wczorajszego dnia, ponad 200 osób na pokładzie. Także witam was bardzo serdecznie i przepraszam. <laughs> Już macie na sam początek przygody z Goblinem, ciekawe. Także dzięki wielkie za tak ogromną ilość pozytywnych komentarzy, za to, że jesteście ze mną od samego początku. Ja wam dzisiaj jeszcze podziękuję za to jeszcze raz. Zapraszam was na live'a o godzinie 19 polskiego czasu. Także odpalę dla was jeszcze live'a i pogadamy sobie o tym na spokojnie. No i co? Usuwam, usuwam, usuwam film i tyle. Także zapraszam jeszcze raz na live'a. Dziękuję za tą waszą aktywność. Już mi się jęzor plącze, mówię po 5 razy to samo, no bo jestem, kurczę, na siebie naprawdę troszeczkę zły, że tak się stało. Jest mi po prostu smutno. Długo się do tego szykowałem. Było to dla mnie ważne, ten wstęp do tego van live'a, żebyście wiedzieli, jak to wyglądało i taka niemiła sytuacja. Trudno, życie. Do kolejnego odcinka. No, dziękuję bardzo, trzymajcie się, zdrów, hej.